Witam na kanale Piłkarski Pasjonat. Za nami niesamowity spektakl na Estadio Olimpico. F C Barcelona pokonała Celtę Vigo cztery do trzech pełnym zwrotów akcji meczu trzydziestej drugiej kolejki La Liga. Emocji nie brakowało ani przez chwilę. Ferran Torres przyjął piłkę w środku pola, ruszył dynamicznie na bramkę, mijając obrońców i precyzyjnym strzałem z linii pola karnego pokonał bramkarza, dając Barcelonie prowadzenie. Celta szybko odpowiedziała. Pablo Duran posłał płaskie dośrodkowanie z prawej strony, które minęło interweniującego Wojciecha Szczęsnego, a Borja Iglesias z bliska wpakował piłkę do pustej bramki. Błąd Frenkiego de Jonga, który nie trafił w piłkę po długim podaniu, wykorzystał Iglesias, przejmując futbolówkę i strzelając z ostrego kąta, wyprowadzając Celtę na prowadzenie. Kolejne długie podanie z głębi pola zaskoczyło defensywę Barcelony. Iglesias ponownie znalazł się sam na sam ze Szczęsnym i skompletował hat-tricka, zwiększając przewagę gości. Dani Olmo, który wszedł na boisko kilka minut wcześniej, otrzymał podanie od Rafinhi i precyzyjnym strzałem z ostrego kąta pokonał bramkarza Celty, zmniejszając stratę Barcelony. Barcelona kontynuowała natarcie. Po dośrodkowaniu z lewej strony boiska Rafinha wyskoczył najwyżej i uderzeniem głową doprowadził do wyrównania. W doliczonym czasie gry Dani Olmo został sfaulowany w polu karnym. Po analizie V A R sędzia wskazał na jedenastkę. Rafinha podszedł do piłki i pewnym strzałem w górny róg bramki zapewnił Barcelonie zwycięstwo. Trener Hansi Flick po meczu pochwalił zespół za determinację i walkę do końca, mimo problemów w defensywie. Dani Olmo, który miał znaczący wpływ na odwrócenie losów spotkania, podkreślił znaczenie ducha drużyny i wsparcia kibiców. Celta pokazała się z bardzo dobrej strony, ale to Barcelona wychodzi zwycięsko z tej bramkowej wojny. Czy takie mecze przybliżą dumę Katalonii do mistrzostwa? Przekonamy się już wkrótce.